Hiya Sharks! The Champions League is back. Moi drodzy, wróciła Liga Mistrzów. Za chwilkę dam Wam cztery wyrażonka z ostatniej kolejki Ligi Mistrzów, z ostatnich meczów fazy oczywiście pucharowej. Natomiast zanim dam Wam te cztery wyrażonka z meczu Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Bayern Monachium, szybka jedna rzecz. Tak zwany information overload. Moi drodzy, żyjemy w czasach, kiedy jesteśmy przeładowani informacjami. Jako że dzisiaj nagrywam Football English, dam Wam prosty przykład. Ten tydzień i przyszły tydzień. Poniedziałek, on Monday, Ekstraklasa i chociażby derby Liverpoolu, Liverpool, Everton, czy tam Everton, Liverpool, doesn't matter. Wtorek, on Tuesday, on Wednesday, the Champions League. Dzisiaj jest czwartek, nagrywam w czwartek. On Thursday, Europa League, Conference League. Tomorrow, Friday, Saturday, Sunday, Monday, znowu ruszają ligi, chociażby Ekstraklasa, pierwsza liga, inne ligi zagraniczne i w przyszłym tygodniu to samo. Jak za tym wszystkim nadążyć? How to keep up to date with all this stuff? It's not possible. Nie ma takiej możliwości. Kiedyś czekało się na Ligę Mistrzów jak na święta. Teraz chociażby ja wczoraj wybrałem I preferred Manchester City, Arsenal to the Champions League, tak? To kiedyś było nie do pomyślenia. Nie do pomyślenia. Dlatego też tak ważnym w rozwoju osobistym, nie tylko językowym, jest wybieranie tego, czego potrzebujemy i robienie step by step postępu w tej naszej ścisłej, ścisłej specjalizacji. Tak ja to oczywiście widzę i uważam, że właśnie ten information overload oraz tak zwane selecting information, dobra selekcja informacji może Wam pomóc. I co ja robię? Chcę być na bieżąco. Moi podopieczni wiedzą, uchylam Wam rąbka tajemnicy. Między innymi ja nie obejrzałem ani jednego meczu Ligi Mistrzów w tych ostatnich 2 dniach, natomiast obejrzałem wszystkie skróty. Pod spodem na stronie www.kornelpaszkiewicz.pl jest link do stronki UEFA, gdzie są absolutnie fantastyczne skróty dwuminutowe w języku angielskim, po angielsku. I jest bardzo fajny tekst, są wywiady, teksty, wszystko po angielsku, topowy angielski. I teraz słuchajcie, co ja poza tym, że jestem na bieżąco, zobaczyłem skróty, oczywiście skrót to nie jest cały mecz, no ale nie da się obejrzeć wszystkich meczów. I teraz słuchajcie, cztery wyrażonka, które Wam chciałbym dać z tego meczu, link pod spodem na mojej stronce. Słuchajcie, pierwsze takie zdanko, nawet zapamiętałem to zdanko. Paris looked content to cede possession to Bayern. Słuchajcie, Paris looked content to cede possession to Bayern. Yes? Czyli Paryż zdawał się być takim zadowolonym z tego, że oddał piłkę Bayernowi. Słuchajcie, wiadomo, o co chodzi, oddać piłkę, żeby później zagrać z kontry i tak dalej. Takie wyrażonko cede possession, cede possession, czyli można powiedzieć, że PSG albo PSG, ale Anglicy mówią PSG, posłuchajcie sobie komentarza na tej stronce. PSG ceded possession to Bayern, czyli Paris Saint-Germain oddał posiadanie piłki, oddał piłkę Bayernowi in the first half, w pierwszej połowie, ok?
Bardzo fajne wyrażonko, wielu, wielu, wielu z Was pewnie by poszło w kierunku give the ball to i tak dalej, a tu mamy profesjonalny angielski cede possession. Poza tym look content. Słuchajcie, fajne wyrażonko, do kogoś mówimy: hey, you look content, you look satisfied. Wyglądasz na zadowolonego, wyglądasz na zadowoloną. Fajne wyrażonko, you look content. Czy łączymy everyday English and football English? Przypominam, pod spodem na www.kornelpaszkiewicz.pl, tam jest notatka treningowa, możecie zobaczyć sobie, jak to się pisze. So, number one, cede possession. Number two, look content. Inne zdanko, które wyczytałem w tym artykule, albo usłyszałem, I don't remember, było takie, że Paris... O właśnie, może pytanko do Was. Jak powiedzieć po angielsku, że Paryż obudził się zbyt późno? I znowu wiele osób na fajnym poziomie językowym powiedziałoby wake up, czyli woke up too late i to nie jest złe. Jest takie powiedzonko wakey wakey, pobudka. Natomiast tam było Paris came to life too late. Paris came to life too late. Czyli obudzili się, przebudzili się zbyt późno, za późno na to, aby ten mecz wygrać. Czyli kolejne, zobaczcie, cede possession number one, look content number two, and come to life w czasie przeszłym Paris came to life, PSG came to life too late. I w ogóle absolutnym hitem jest z wywiadu Ramosa. Ramos mówił po hiszpańsku, ale były świetne napisy po angielsku, też sobie to wysłuchajcie na końcu tego artykułu. Paris Saint-Germain, Bayern Munich, tak każdy mecz można przeanalizować. Ja tak skrupulatnie przeanalizowałem ten mecz, a resztę sobie obejrzałem tylko skróty, bo nie mam na to czasu. I don't have time to do all the stuff. I tam powiedział Ramos, że Bayern dominował. I znowu wiele osób, ja to nazywam poziomem ekstraklasy, powiedziałoby, że Bayern dominated. Bayern dominated. I to jest okej. Można też powiedzieć Bayern had the game, had the match under control, że miał mecz pod kontrolą. No ale tam było znowu coś innego i to jest dla mnie World Cup level, absolutny topowy, top językowy, bardzo trudny dla rekinów, ale w tym kierunku idziemy. Znacie moje podejście. Jak znacie dominate, ok, nauczcie się wtedy have the match under control. W czasie przeszłym had the match under control. Ale kolejnym krokiem naturalnym w rozwoju, bo sharks never stop swimming, jak wiecie, jest nauczenie się wyrażenia Bayern were in the ascendancy. In the ascendancy. To jest napisane www.kornelpaszkiewicz.pl, jak to się pisze, ale skupiamy się na mowie. In the ascendancy. Nie da wam nic nauczenie się słówka ascendancy. Trzeba nauczyć się in the ascendancy. Moi drodzy, tak powinniście selekcjonować, starannie wybierać informacje, które chcecie używać. Tak się rozwijają moi podopieczni. My mamy priorytety. Po angielsku we prioritize, we have priorities. No i na przykład z tego meczu cztery wyrażonka na dobry początek. Zachęcam Was do takiego rozwoju, nawet się osłuchiwać 8 minut po każdych, 4 minuty po każdym dniu meczowym teraz. Rewelacja. Skróty dwuminutowe, fajny tekst, cztery wyrażonka. Standardowo, nie oczekuję od Was, że się wszystkiego nauczycie. Z tych czterech, czyli cede possession, look content, come to life oraz in the ascendancy, wybierzcie sobie chociażby jedno i na tym polega jakościowy postęp. Enjoy the weekend, Sharks. Miłego weekendu, rekiny. Trzymajcie się, hej!